Jak uzyskać najlepsze warunki leasingu sprzętu filmowego? Leasing sprzętu filmowego to coraz popularniejsza forma finansowania, zwłaszcza w branży kreatywnej, gdzie koszty zakupu nowoczesnych urządzeń mogą być niezwykle wysokie. Wielu twórców filmowych i produkcji telewizyjnych decyduje się na leasing, aby uniknąć wysokich jednorazowych wydatków. Jednak, aby uzyskać najlepsze warunki, nie wystarczy po prostu podpisać pierwszej napotkanej umowy. Kluczowe jest dokładne zrozumienie zasad działania leasingu, porównanie ofert i skuteczne negocjowanie warunków. Jakie są rodzaje leasingu sprzętu filmowego? Leasing sprzętu filmowego można podzielić na kilka rodzajów, z których każdy ma swoje specyficzne cechy. Pierwszy typ to leasing operacyjny, który jest najczęściej wybierany przez mniejsze firmy i indywidualnych twórców. W tym przypadku leasingodawca pozostaje właścicielem sprzętu przez cały okres trwania umowy, a użytkownik korzysta z urządzeń w zamian za opłaty leasingowe. Po zakończeniu umowy sprzęt można zwrócić lub wykupić za ustaloną wcześniej kwotę. Drugi typ to leasing finansowy, w którym sprzęt w praktyce staje się własnością leasingobiorcy po zakończeniu umowy. Raty leasingowe zawierają nie tylko koszt użytkowania, ale także część wartości sprzętu, dzięki czemu na końcu okresu leasingu użytkownik może przejąć pełne prawa do urządzeń bez konieczności dokonywania dodatkowych płatności. Istnieje także leasing zwrotny, w którym firma sprzedaje posiadany sprzęt leasingodawcy, a następnie wynajmuje go na zasadach leasingu. Jest to mniej popularne rozwiązanie, ale może okazać się korzystne dla firm, które chcą uwolnić gotówkę, jednocześnie zachowując możliwość dalszego korzystania z dotychczasowego sprzętu. Jakie są korzyści z leasingu sprzętu filmowego? Leasing sprzętu filmowego ma wiele zalet, które przyciągają zarówno małe produkcje, jak i duże studia. Przede wszystkim umożliwia on dostęp do najnowszych technologii bez konieczności angażowania znacznych środków finansowych na początku współpracy. To szczególnie istotne w branży filmowej, gdzie innowacje technologiczne następują szybko, a sprzęt szybko traci na wartości. Kolejną korzyścią jest możliwość elastycznego dostosowania sprzętu do aktualnych potrzeb. W razie konieczności rozbudowy produkcji można w łatwy sposób dodać do umowy kolejne urządzenia lub zamienić dotychczasowy sprzęt na bardziej zaawansowany model. To duża przewaga nad tradycyjnym zakupem, gdzie zmiana sprzętu wiąże się ze sprzedażą starych urządzeń i zakupem nowych. Leasing ma także korzyści podatkowe. W przypadku leasingu operacyjnego opłaty mogą być zaliczone w koszty prowadzenia działalności, co obniża podstawę opodatkowania. W praktyce oznacza to, że leasing jest nie tylko korzystnym finansowo rozwiązaniem, ale także narzędziem optymalizacji podatkowej. Koszty związane z leasingiem.
Chociaż leasing sprzętu filmowego może być korzystny finansowo, to warto dokładnie przeanalizować wszystkie koszty z nim związane. Pierwszym i najbardziej oczywistym elementem jest wysokość miesięcznych rat leasingowych. Raty te zależą od wartości sprzętu, okresu leasingu oraz warunków umowy, które mogą różnić się w zależności od firmy leasingowej. Oprócz miesięcznych opłat mogą wystąpić także inne koszty, takie jak opłaty administracyjne czy koszt ubezpieczenia sprzętu, które często leżą po stronie leasingobiorcy. Ubezpieczenie jest niezbędne, zwłaszcza w przypadku drogiego sprzętu filmowego, który jest narażony na uszkodzenia podczas pracy na planie. Niektóre firmy leasingowe oferują ubezpieczenie w ramach umowy, ale warto upewnić się, czy obejmuje ono pełen zakres ochrony. Kolejnym kosztem, który należy wziąć pod uwagę, jest koszt wykupu sprzętu po zakończeniu umowy leasingowej, jeśli zdecydujemy się na tę opcję. W leasingu operacyjnym sprzęt może zostać wykupiony po zakończeniu umowy za określoną kwotę, która może wynosić nawet kilka procent jego pierwotnej wartości. W leasingu finansowym wykup jest z reguły symboliczny, ale i tak warto wcześniej uwzględnić ten aspekt w kalkulacjach. Jak wybrać najlepszą ofertę leasingową? Wybór najlepszej oferty leasingowej wymaga porównania kilku kluczowych czynników. Pierwszym z nich jest oprocentowanie, które wpływa bezpośrednio na wysokość miesięcznych rat. Różnice w oprocentowaniu między ofertami mogą być znaczne, dlatego warto zwrócić uwagę na całkowity koszt leasingu, a nie tylko na wysokość poszczególnych rat. Kolejnym elementem, który powinien być wzięty pod uwagę, jest okres leasingu. Krótszy okres leasingu oznacza wyższe miesięczne raty, ale może być korzystny dla tych, którzy planują szybki zwrot z inwestycji. Z kolei dłuższy okres leasingu może obniżyć miesięczne koszty, ale wiąże się z dłuższym zobowiązaniem. Nie można też zapominać o elastyczności oferty. Niektóre firmy leasingowe oferują możliwość zmiany warunków umowy w trakcie jej trwania, co może być korzystne w przypadku dynamicznych zmian w produkcji filmowej. Elastyczność dotyczy także kwestii serwisu i wsparcia technicznego, które mogą okazać się nieocenione w przypadku awarii sprzętu podczas produkcji. Jakie dokumenty są potrzebne do uzyskania leasingu? Uzyskanie leasingu sprzętu filmowego wymaga dostarczenia odpowiednich dokumentów. Zazwyczaj firmy leasingowe wymagają przedstawienia dokumentów rejestracyjnych firmy, takich jak wpis do KRS lub CEIDG, w zależności od formy prawnej działalności. Ważne jest również przedstawienie zaświadczenia o niezaleganiu z podatkami oraz dokumentów potwierdzających zdolność kredytową, takich jak wyciągi bankowe lub bilans finansowy. Kolejnym dokumentem, który może być wymagany, jest biznesplan lub przynajmniej opis planowanej produkcji filmowej, zwłaszcza jeśli leasing obejmuje dużą wartość sprzętu. Niektóre firmy leasingowe mogą również prosić o przedstawienie referencji lub dotychczasowych realizacji, aby ocenić stabilność i wiarygodność leasingobiorcy.
Warto również przygotować kopię dowodu osobistego osób upoważnionych do reprezentowania firmy oraz, w przypadku osób prywatnych, dokumenty potwierdzające dochody. Czasem może być też wymagane zabezpieczenie w postaci poręczeń lub dodatkowych ubezpieczeń. Jak negocjować warunki leasingu? Negocjacje warunków leasingu to kluczowy etap, który może przynieść znaczne oszczędności. Warto zaczynać od negocjacji oprocentowania, nawet niewielka różnica w stawce procentowej może przełożyć się na duże oszczędności w długim okresie. Firmy leasingowe często są skłonne do negocjacji, zwłaszcza w przypadku dużych transakcji. Kolejnym elementem, który można negocjować, jest okres trwania umowy. Jeśli planujemy korzystać ze sprzętu przez dłuższy czas, warto spróbować uzyskać niższe miesięczne raty w zamian za wydłużenie okresu leasingu. Warto także zwrócić uwagę na koszty wykupu sprzętu. Niektóre firmy są skłonne obniżyć te koszty, zwłaszcza jeśli leasingobiorca wykazuje stabilność finansową. Nie można też zapominać o negocjacjach dotyczących dodatkowych opłat, takich jak koszty serwisu, ubezpieczenia czy opłaty administracyjne. Często te elementy są pomijane, a mogą znacząco wpłynąć na całkowity koszt leasingu. Kluczowe jest również ustalenie, jakie warunki będą obowiązywać w przypadku wcześniejszego zakończenia umowy. Najczęstsze pułapki w umowach leasingowych. Podpisując umowę leasingową, warto dokładnie przeanalizować każdy punkt, aby uniknąć typowych pułapek. Jednym z najczęstszych problemów są ukryte opłaty, które nie są wyraźnie przedstawione w początkowej ofercie. Mogą to być opłaty administracyjne, serwisowe lub kary za wcześniejsze rozwiązanie umowy. Dlatego tak ważne jest dokładne czytanie umów i pytanie o wszelkie niejasności. Kolejną pułapką może być brak elastyczności umowy. Niektóre firmy leasingowe oferują bardzo sztywne warunki, co może być problematyczne, gdy sytuacja finansowa leasingobiorcy się zmienia. Warto upewnić się, że umowa przewiduje możliwość renegocjacji warunków w przypadku nieprzewidzianych okoliczności. Wreszcie, ważne jest sprawdzenie warunków związanych z ubezpieczeniem sprzętu. Niektóre firmy leasingowe wymagają ubezpieczenia sprzętu, ale oferowane polisy mogą nie obejmować wszystkich ryzyk. Należy upewnić się, że ubezpieczenie jest kompleksowe i obejmuje zarówno uszkodzenia mechaniczne, jak i kradzież.